Hello, moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu. Wiem, że to lubicie. Ja też jestem po prostu uzależniona od vlogowania, to już Wam mówiłam. Mamy ósmą? Tak, ósma zero jeden, proszę Państwa. Druga zmiana dzisiaj. I oczywiście walka od rana z mieszkaniem i sprzątaniem przed świętami. Oglądam sobie zdrowie na widelcu, tak, z Anną Guzik. Dzisiaj o białym serze. Naleśnik ze szpinakiem. Lubicie szpinak? Dajcie znać. Ja kiedyś robiłam szpinak w sałatce i tam było napisane, że wrzątkiem go zalać i ja go zalałam wrzątkiem i wiecie, z takich fajnych, puchatych listków zrobiła się, zrobił się kapeć, taka guma totalna. Jakoś mi nie posmakował wtedy, ale może się skuszę, bo szpinak to jest po prostu bomba witaminowa. I co? Aha, będę przerabiała dla Was <laughs> ostatniego vloga, widzicie? Jeszcze nie skończyłam przerabiać jednego vloga, jeszcze go nie widzieliście, już nagrywam drugi, a to jestem jednak niedobra. E, także dzisiaj sobie, oj Boże, on będzie długi chyba. Trzeba coś tutaj pokombinować. E, ale zanim to zrobię, muszę złożyć zamówienie z Oriflame, bo kończy mi się czas. A chciałabym dostać te produkty, które um, chcę zamówić. E, I co robię sobie śniadanie? Zaraz Wam pokażę, co na śniadanie. E, alergia mnie bierze chyba. Kurczę, normalnie zbliża się już kwiecień i już coś mnie kręci w nohalu. Masakra jakaś, także widzicie, nieciekawie, e, jeśli chodzi o alergię, także współczuję wszystkim alergikom i mam nadzieję, że wy mi też współczujecie. E, Coś miałam Wam jeszcze powiedzieć, tylko zapomniałam teraz. Ach, będę nagrywała dla Was dzisiaj. <clears throat> Właśnie nie wiem, czy zrobię get ready, czy, czy po prostu makijaż, bo ym, taki makijaż, który ostatnio sobie robię, który jest bardzo szybki, bardzo prosty, a strasznie mi się podoba. Chyba zrobię get ready po prostu, zrobię też włosy i może jakiś strój, także zobaczymy. W każdym razie na razie ym, złożę sobie zamówienie z Oriflame i później ym, takie pyszne, tak się rozpędziłam, żebym Wam nie pokazała w ogóle, co jem, nie?
Normalnie
A zapowiedziałam. <laughs> Moja własna tortilla, e, własnoręcznie robiona. Placki oczywiście gotowe, wiem, bomba pewnie mm, czego? Konserwantów i tak dalej i tak dalej Ale w środku jest warzywka, no i tam jakieś dwa kawałki mięska. E, oczywiście sama e, robiłam. Wczoraj robiliśmy wieczorem sobie, e, a dzisiaj został ostatni placek i no nie potrafiłam się powstrzymać. Także życzcie mi smacznego i dajcie mi znać, czy też robicie sobie tortillę w domu. Także ja jem.
Widzicie ten burdello? <laughs> Tak właśnie robię dla Was. <laughs> Robię dla was, dla was obiecany makijaż. Tak właśnie moje centrum dowodzenia.
E, nagrywam dzisiaj znowu um, właśnie tutaj przy oknie i kurczę, teraz tak sobie myślę, że pewnie będzie trochę prześwietlone i pewnie, co pewnie? I pewnie będzie zamazywała kamera jak zwykle. Także taka wersja jeszcze robocza. E, na razie jeden tusz nałożony, taki makijaż. Um, pokazywałam Wam właśnie w trakcie filmu, że można zostawić w wersji takiej dziennej bardziej, no i ta taka, myślę, e, troszeczkę ciemniejsza. Powiem Wam szczerze, że kurczę, ostatnio cały czas noszę ciemne makijaże, znaczy ciemne, no coś w ogóle mam na powiekach. Pamiętam kiedyś um, zwykle był to tylko i wyłącznie jasny cień i, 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 i wytuszowane rzęsy, a teraz po prostu sobie nie wyobrażam, jakoś łyso się czuję. Także moi drodzy, kończę, tuszuję rzęsy, konturuję twarz i będziemy robić coś ze, ze fryzem. Także właśnie tak to, tak to wygląda w tym momencie. Zawsze jest tak, zawsze jest tak pod koniec filmu, że wszystko jest tak rozłożone. Jestem tak straszną bałaganiarą, kurczę, szok. E, wszystko mam zawsze poukładane, ładnie, elegancko. Na początku filmu wszystko ładnie wygląda. No a pod koniec właśnie wygląda to tak.
No dobra, kochani, efekt mamy gotowy. Uwielbiam to słowo. <laughs> e, nakręciłam Wam już cały filmik i nakręciłam też um, top trzy, jeśli chodzi o korektory. E, no, z fryzurą nie miałam dużo roboty, bo w sumie w miarę mi wyszła, nie napociłam się, a w ogóle, także bardzo się cieszę. E, I co? I teraz czekam, mam jeszcze, Jezu, mam jeszcze tylko czterdzieści minut i do pracy, kurczę, widzicie, jak to czas leci. Ogarnęłam trochę mieszkanie, nakręciłam w sumie dwa filmiki, no bo no trochę z makijażem mi zeszło, z fryzurą, no drugi filmik top, top trzy. Chciałam Wam przerobić vloga, tak jak Wam mówiłam na początku, ale niestety w ogóle ze mną nie współpracuje dzisiaj, dzisiaj laptop. Coś wymyślał najpierw, że brakuje jakiegoś pliku, później, że przestał działać w ogóle, także nie przerobiłam, przerabiam inny filmik um, teraz, także, także tak właśnie wygląda, e, wygląda praca youtubera, <laughs> jak to, jak to mówi się youtubers. Um, także tak to wygląda, moi drodzy. Widzę, że Olusia grupa przedszkolna jest w tym, na placu zabaw. Akurat jestem przerażona, bo jest tam pełno piachu, bo tam robiły koparki, kanalizację i tam jest po prostu normalnie dziewięćdziesiąt procent podwórka jest w piachu, także już sobie wyobrażam jego buty. A już chcę mu jechać jakieś buty kupić w ogóle wiosenne, ale zapowiadałem na weekend e, śnieg z deszczem, także, <laughs> także nie spieszę się za bardzo. E, on ma urodziny teraz w marcu dwudziestego szóstego. Także, także, e, także fajnie będziemy świętować na, na dwa razy oczywiście, bo e, dość duża rodzina e, do opanowania z Barcina strony i z mojej strony, więc na raz się nie, e, nie zrobi. Także moi drodzy, ym, takie plany małe. E, I co? I, i lecę, lecę z psem. E, powoli jeszcze włosy mi dosychają, już prawie mam suche. Jestem z siebie dumna, bo mm, suszę oczywiście je suszarką, ale, ale mało. E, no i są suche dalej, kurczę, wiem, że pewnie mi napiszecie, że sianowate, no ale takie są, po prostu trochę je jeszcze rozjaśniłam, więc to podkreśliło bardziej ich suchość, ale zafarbuję je teraz farbą fryzjerską, więc na jeden kolor, więc myślę, że, że będą wyglądały troszkę, troszkę lepiej. Ja pamiętam w ogóle, Jak miałam jasne włosy i zaczęłam je farbować na ciemniejsze, poszłam raz do fryzjera e, i tak, i on mi zafarbował na ciemniejsze włosy. Tak, tak, bo ja miałam wtedy jasne, tak, dokładnie. E, na ciemniejsze i bardzo dostawałam od Was dużo komplementów. W ogóle co się stało z moimi włosami, jak je odżywiłam, jak ja w ogóle je odbudowałam, one były takie sianowate, a teraz wyglądają tak fantastycznie, że w ogóle, no, że w ogóle czad. E, I widzicie, ja nic nie robiłam z włosami, kompletnie nie dołożyłam w ogóle ręki tak naprawdę do jakiejś lepszej, um, lepszej pielęgnacji, po prostu tak samo jak, jak do tej pory. Dużo dał kolor. Ciemniejsze włosy wyglądają na włosy zdrowsze, blond zawsze, e, zawsze je przesusza i tak, w moim przypadku jest tak samo. Włosy, kiedy mam w jednym kolorze takim ciemniejszym, są, są, wyglądają na zdrowsze, po prostu na mniej suche, a kiedy właśnie gdzieś tam się pojawią już jaśniejsze, nawet refleksy, tak jak w tej chwili, to już włosy wyglądają na bardziej suche. Dlatego też no tak wygląda sytuacja, więc to nie jest tak, że, że ja włosy mam, miałam rewelacyjnej, w rewelacyjnej kondycji, a po prostu przez rozjaśnianie je, je przesuszyłam. One są, e, zwykle miałam suche. Pamiętam nawet jak byłam dzieckiem, to zawsze miałam takie pióra, takie po prostu suche włosy. No i wtedy też z nimi nic nie robiłam, ani nie prostowałam, ani nie farbowałam jako dziecko i one były suche. Także moje włosy chyba są takie, takie suche. Nawet kiedyś fryzjer mi mówił, um, że mają taką strukturę po prostu suchą. E, no ale, ale kolor dużo na pewno daje, na pewno, na pewno je tak bardziej, um, taki daje efekt takiego jakby odżywienia włosów. E, także jeśli, jeśli chcecie odżywić swoje włosy, farbujcie na ciemniejszy kolor po prostu. E, I co, moi drodzy, to by było na tyle e, w tej części. Lecę z psem e, i, i co? No i pewnie będziemy się widzieć w któreś tam, w którymś dniu. Ostatni vlog chyba kręciłam na przestrzeni trzech tygodni, nawet miesiąca chyba, także, także różnie może być, e, może być z, z tym vlogiem, bo te vlogi, tak wiecie, się przeciągają. Tutaj gdzieś jeden dzień nagram, później nagrywam po pięciu dniach, później po tygodniu w ogóle, także, także to różnie ze mną bywa, także zobaczymy w ogóle, jak ta, tym razem wyjdzie. Chcę też nagrywać dla Was vlogi, oczywiście jakiś vlog ze świąt, także muszę się wyrobić z tymi, żeby wygrać je, wygrać je na, na, na co? Na YouTube'a. Także dobra, moi drodzy, idę, bo już idę od pięciu minut i wyjść nie mogę, <laughs> także na razie. Dobra, przepraszam za mój niewyjściowy strój i ogólnie wygląd, ale prawda jest taka, że um, jestem chora. Troszkę mam dzisiaj do mycia. Dobra, ale to już nie zaglądam na siebie, tak się nie poprawiam, bo ktoś już mi zwrócił uwagę, że za dużo i za często to ro- robię. Ale moi drodzy, zmieniłam coś w swoim wyglądzie, także wybaczcie, że gdzieś tam będę tą grzywkę jeszcze poprawiała, to takie, wiecie, już niekontrolowane, no widzę siebie tutaj, więc jak coś mi nie gra, to poprawiam, także przepraszam. Um, jestem chora, wiecie co, kurczę, jak była ta taka grypa e, mocna panowała, to tak troszkę byłam przeziębiona, ale jakoś tak to się rozeszło po kościach, a teraz mnie znowu, ja bardzo często zapadam na e, zapalenie, zapalenie, no tak, migdały bardzo mi puchną e, i tutaj węzeł z tyłu mam o taką kuleczkę. Bardzo często e, właśnie mm, gardło mi atakuje. No i ogólnie czułam się już od paru dni taka, kurczę, strasznie rozbita, strasznie słaba i przygłuchawa jestem, po prostu jakby ktoś mi cały czas tutaj tak otrzymał, e, no tak przyciśnięte palce. No i pojechałam wczoraj um, do lekarza i dostałam antybiotyk, także wyglądam jak wyglądam, czuję się jak czuję się, także, także choroba mnie wzięła. W ogóle na chacie mam taki syf. Teraz oczywiście standardowo bym sprzątała, bo jest akurat przed ósmą, przed moją drugą zmianą, ale niestety no nie mogę tego robić, dlatego że wymieniam wannę, tak jak Wam mówiłam. <coughs> I w każdym pomieszczeniu mam syf. Nie cierpię tego, ja nie jestem może typem jakiejś tam pedantki, że u mnie musi być, wiecie, wszystko e, pięknie, ładnie, ale no nie cierpię, jak jest taki burdel, jest taki syf wszędzie, wiecie, kurz, ale też nie chcę tego sprzątać, bo bez sensu jeszcze gościu przyjść, będzie przychodził robić kafelki też nam na kurz, bo będzie to szlifował wszystko i bez sensu moje sprzątanie, także tylko zamiotę, <clears throat> tak wiecie, tak z góry, żeby nie było tej sierści, bo no nie cierpię tego najbardziej i, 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 <laughs> i tyle, i będę czekała, aż to wszystko się skończy. Myślę, że koło środy, dzisiaj jest poniedziałek, mam nadzieję, że koło środy będzie już to wszystko wykończone i wszystko będzie już na picuś glacuś. Moja piękna e, wanna narożna. E, także Wam taki zarys mały pokażę tego wszystkiego. Pranki, no na litość boską. Tutaj proszę Was, naprawdę, przymknijcie oko, tu jest syf, kiła i mogiła. <laughs> Wszędzie po prostu wszystko porozstawiane, zakurzone. E, właśnie tutaj w tym miejscu, jak pamiętacie, zlew mój i w tym miejscu był, um, no był brodzik. Brodzika już nie ma, zostały tylko, widzicie, cztery dziury, które muszę też zakryć. Um, no i fakt faktem, że tutaj o właśnie w tym rogu widzicie, kafle były składane jak składane z tego względu, że no miał tutaj stać brodzik i się nikt tym nie przejmował, no ale no wyszło jak wyszło, że brodzik <laughs> się znudził i wymiana jest na coś innego. Także to jest ta półka, którą wam tutaj, o której wam wspominałam. Ona będzie oczywiście cała z kafli, tutaj właśnie w tym miejscu będzie bateria. No i tu będę mogła sobie położyć wszystkie mm, kosmetyki. Wannę mam taką trochę niestandardową, bo ona jest na sto trzydzieści, sto trzydzieści na osiemdziesiąt pięć i mniej więcej do tej wysokości mi tutaj wanna stanie. Zresztą wam pokażę efekt na pewno końcowy. W każdym razie plac budowy <laughs> wygląda w ten sposób. Na razie, jak widzicie, wszystko gołe. Dopiero postawiona ścianka. Dzisiaj pan ma zaciągnąć klejem. Później jakąś taką gumą specjalną, co się nazywa folia ochronna przed wilgo-, że zawilgoceniem i tak dalej, grzybem i te sprawy takie srele morele. <clears throat> Nie, tu brodzik stoi jeszcze. Musi Marcin wynieść go, bo na razie powynosił te wszystkie inne części. I co? Aha, no i położę dzisiaj klej, a jutro mam nadzieję, że uda się i będzie już kafelkował, później fugował. Także jeszcze to troszkę mm, na pewno zajmie. No i tutaj macie moją wannę. O, właśnie tak wygląda moja wanna. Także właśnie, o, będziemy się niedługo kąpać. <laughs> Cieszę się bardzo, bo moja mama ma wannę i naprawdę wanna, jeśli chodzi o utrzymanie, jest dużo, dużo lepsza, także cieszę się, że się zdecydowałam na ten krok. Z drugiej strony jestem troszkę przybita i rozbita z tego względu, że miał mi to robić dziadek, robi mi to ktoś inny i może uznacie to za jakiś kretynizm i w ogóle, no co w ogóle ja za akcję odwalam, ale po prostu <clears throat> on zawsze wszystko mi robił w domu i nigdy się nie bałam, naprawdę, jeżeli ja miałam...
Naprawdę, uwierzcie mi, cokolwiek bym miała nie do roboty, to ja się nigdy nie bałam, że dziadek na przykład zrobi inaczej niż ja chcę, że dziadek zrobi no źle to po prostu. Ja po prostu mu tak ufałam bezgranicznie, że on mógł robić tutaj wszystko. Po prostu wszystko i, i nigdy się tego nie bałam, a teraz wiecie, robi y, ktoś inny i tak jestem cała w strachu w ogóle, że, że ktoś mi to inny robi. Ja zresztą czuję się tak, jakbym trochę dziadka zdradziła. Wiem, że może to trochę głupio zabrzmi, ale zawsze on wszystko robił tak, a teraz robi ktoś inny i tak jakoś mi głupio. Aż normalnie chyba się wczoraj czy przedwczoraj popłakałam z tego powodu. Sobie myślę, ktoś obcy będzie przychodził. Zawsze robił to mój kochany dziadziuś i... No ale dobra, moi drodzy, nie zamulamy. Bardzo się cieszę, że dziadek był jaki był i że, że zawsze pomagał. E, i, i bardzo się cieszę, że był takim człowiekiem, także często go wspominam, mam nadzieję, że tam do góry jest mu przez to dużo lepiej. E, I co, moi drodzy, muszę sobie zrobić, nie, najpierw muszę połknąć antybiotyk, później jakieś śniadanie. E, i, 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 i odpoczywam dzisiaj, nie robię nic, tylko pozamiatam, bo nie ma sensu. Okna mam jeszcze niepomyte, e, bo jesteśmy oczywiście przed świętami, <laughs> ale mam nadzieję, że jak gościu właśnie skończy mi to kafelkowanie, to będę mogła, jak mi to wszystko przejdzie, bo znowu, wiecie, zmarznąć przy myciu okien to bez sensu. Ale mam nadzieję, że Maciej mi pomoże i jakoś ogarniemy. W sumie dużo tych okien bardzo nie ma, no. I będzie okej. A później sobie jeszcze to w ciągu gdzieś tam dni, bo w sumie jeszcze dwa tygodnie zostały do świąt, także jeszcze na pewno ogarnę jakoś. W sumie półtorej, bo później jest wielki piątek, wielki tydzień, także, także jakoś to musimy ogarnąć powolutku, będzie dobrze. Trzymajcie kciuki, trzeba zrobić bliżej tego konusa, tutaj może go nagram, bo on jak widzi kamerę, że ja go kameruję, to nie wolno, nie wolno całować pani. Siadaj! No czemu jesteś niegrzeczny? Jak ja cię pochwalę, to ty jesteś niegrzeczny. Siadaj! Patrzcie, patrzcie, patrzcie na głupka, patrzcie na głupka, patrzcie. Franuś, tu chcą cię zobaczyć, zobacz. No nie wiem, czy chcą, ale... <laughs> Przestań, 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 przestań. Bo niedobry jesteś, rzucę cię. Zrzucę cię z, te, z tego. Nie wolno, no dobra, dobra. Widzicie, z nim zacząć to nie ma... <laughs> Całe życie z wariatami. Jego napędza zawsze mój śmiech. Frajki za bardzo mi zrobili z fryzurą. <laughs> Świnio jeden. No i musiałam go zrzucić. <laughs> Zobaczcie, co mi zrobił z głową. Z fryzurą. Eee, musiałam go zrzucić, bo jest niedobry. Normalnie hamar jeden. <laughs> Jak z nim zacznie się, to on normalnie się dopiero nakręca. Niedobry ty jesteś, ty. Złaź. Złaź. Teraz to poważny będziesz może, co? Może poważny teraz będziesz, co? Będziesz udawał, że taki jesteś poważny. Tak? Czego tak skaczesz? Nie umiesz się zachować, jak cię kręcę? Przed kamerą ludzie się patrzą na to. Trzeba być grzecznym psem. Rozumiesz? Czy nie rozumiesz? Kto rządzi w domu? No ja, oczywiście, że ja. <laughs> Już przestań. Już przestań. Dobra, widzicie tego konusa, widzicie? Jemu brak chyba miłości. No, przestań! No, także moi drodzy, tak pozytywnie, mam nadzieję, kończymy. No i widzimy się pewnie jeszcze w jakiejś tam części, bo chyba mało mamy materiału na razie. Także pozdrawiamy was.
No zobaczcie, czyż ona nie jest piękna.
Mam gotową wannę. <laughs> I to jest ta półka, którą Wam pokazywałam wcześniej. Już skończona, tylko widzicie, baterii nie ma. Jeszcze baterię dzisiaj teściu mi zamontuje. Silikon dookoła i jest. Super się cieszę. Zobaczcie w ogóle, jak mój mąż pięknie wysprząta mi łazienkę. Marcin, jestem z Ciebie dumna. Zobaczcie, jak elegancko. No tam trochę widzicie, no taki tark jest, no ale wiecie, moje rzeczy inaczej nie da rady. No tu już sprzątnęłam, bo tu wcześniej miałam właśnie pędzle położone i tak dalej. Tam położyłam teraz, żeby tutaj, wiecie, w jednym miejscu było to wszystko. No i tutaj moja półeczka piękna. Także teraz jestem dumna z mojej łazienki. W końcu jest tak, jak, jak chciałam. Po prostu przepiękna wanna, to od razu jest jaśniej, zobaczcie. No jeszcze dwa żerandole, i, znaczy żerandol i tutaj kinkiet i będzie git majonez. Także tak właśnie to, moi drodzy, wygląda. Także super się cieszę. Jest w końcu e, tak jak ja, tak jak po prostu chciałam od początku, także super!
Hej, hej, hello! E, słuchajcie, moi drodzy, dziś świętujemy urodziny mojego Alusia. E, dla tych, co pamiętali, to dwudziestego szóstego marca, dla tych, co nie pamiętali, <laughs> może tak, dwudziestego szóstego marca mm, Aleks skończył siedem lat, a że to akurat był czwartek, no to wiadomo, nie robiliśmy w środku tygodnia, zapraszaliśmy gości, bo ludzie pracują, e, to dziś właśnie w sobotę e, się spotykamy, nazwijmy to pierwszą turą, bo mm, dzisiaj Marcina strona przyjeżdża, dziesięć osób, <laughs> a za tydzień w święta, właśnie w pierwszy dzień świąt zrobię drugą turę tak zwaną, czyli tutaj Aleksa chrzestny z żoną, z dziećmi, no moi rodzice, babcie, babcia jedna i babcia z dziadkiem druga, także następne chyba trzynaście osób, także na dwie tury dzisiaj jedziemy i czekamy już na gości, zaraz mają być, bo jest piętnasta pięćdziesiąt pięć, także moi drodzy, tak, tak wygląda, o, przyjechali, o właśnie, tak wygląda mamusia solenizanta. Liner kupiłam sobie z Vivo, taki widzicie turkusowy, bardzo, bardzo mi się podoba, kłos, tutaj sobie zaczepiłam nausznicę z piórami, biało-czarny strój, taki mam nadzieję, że klasyczny i elegancki, także moi drodzy, coś na pewno tam Wam nakręcę z dmuchania tortu i może troszeczkę tam z imprezki, ale oczywiście z muzyką w tle. No i lecę po gości.
No.
Hello, kochani.
No, mów ładnie, co?
Wczoraj miałam urodziny.
Ile, ile zdmuchnąłeś świeczek, no? No na pewno. O, ty oszuście, pięknie. Życzenie pomyślałeś? Ale nie mów.
Powiedzieć?
Nie, bo się nie spełni. No i...
No, no tylko zatkaj uszy.
Nie, nie może, nie może, bo to wszyscy będą słyszeć, a jak wszyscy usłyszą, to nie spełni się, także nic nie mów. Powiedz ładnie, co to była za impreza wczoraj.
Super.
Był tort, były świeczki, tak? Byli goście.
Smartfon.
Smartfon gdzie? A na tym. Ty już żadne smartfony, tablety i P S P, nic. Pokaż, przynieś, co dostałeś, jaką maszynę. Szybko pokazuj. Dawaj.
Ile masz baterii?
Już zobaczycie, co Aluś dostał. Od Marcina siostry. Taki skoczek śmieszny. <laughs> Dawaj no, chodź tu. Tutaj pokaż.
To mój ulubiony prezent.
Pokaż, tu stawaj, tu, bo tutaj będzie lepiej widać. Pokaż. Tylko nie wchodź sam, zobaczcie, takiego skoczka. Jak to się, to się jakoś nazywa?
Skoczek.
Elektro jest napisane, a jak? Nie, Aluś, sam nie, bo upadniesz. Musimy poćwiczyć na dwór, jak będzie ciepło, ale dzisiaj troszkę y, pada, nie? Nie mamy jakiś.
Good ma.
Fajny, nie? Prezent? Będziesz skakał? Tak?
Kochani, zobaczcie, jaki dźwięk wydaje.
Hopa, hopa, trzeba skakać ładnie, nie?
Mama też skakała.
Mama tak, tylko że mama nie umie się utrzymać. <laughs> Nie da rady.
Jest, jest.
Ty wchodź ładnie.
Podtrzymaj mnie.
No, o. <laughs> Nie da rady, wstawaj.
Ale ja bym się przebrał.
Wstawaj.
Jeszcze raz.
Zaraz się przebierze. To potrzymaj go, Marcin, niech poskacze, Aluś. Super, no. Musimy iść.
Jeszcze raz.
Musisz łapać równowagę.
No, jeszcze ostatni. No, ostatni raz. Super, no brawo. Ale nie piszcz, Aleks.
Do domu nie, bo się porysuje to wszystko, to że na dworze.
Na dworze trzeba iść ładnie poćwiczyć. Wiecie co, ogólnie to... W... Dlaczego ogólnie? Po prostu ostatnio y, przeżyłam chwilę, może nie grozy, bo... Y, ale po prostu y, wydarzyło się coś, co mnie strasznie przestraszyło. Tak, siedzę sobie ostatnio w domu, miałam dzień wolny, bo byłam chora. A nagle ktoś puka do drzwi, tak? Otwieram drzwi, drzwi. Najpierw patrzę przez Judasza, pani z przedszkola, stażystka. I sobie myślę, a pewnie jakieś papiery do podpisania przyniosła. Otwieram drzwi, patrzę się, Aleks taki jakby zapłakany, warga taka spuchnięta, czerwony cały i myślę, pewnie się z kimś pobił albo coś, nie? I dlatego pani mi go przyprowadziła, a pani do mnie mówi, że pyta mnie, czy Aleks jest uczulony na gruszkę. I ja w ogóle oczywiście zgłaszałam to, że Aleks jest uczulony na owoce do przedszkola. Pisałam na takich kartach, które wypełnialiśmy na początku roku i tutaj w przedszkolu, kiedy był, i teraz w szkole.
I zaznaczałam, że jest uczulony na owoce, że ma astmę, że może reagować tak, a nie inaczej. E, tyle, że mi w badaniach alergicznych nie wyszło, że jest uczulony na gruszkę, ale mniejsza o to. W każdym razie pani pyta, czy jest uczulony na gruszkę. No bo właśnie, że spuch. Wyglądał po prostu okropnie. Tym razem to po prostu było straszne. Warga, taka gula, że nie mógł zamknąć ust, taka mu wielka gula tu wystawała. Tutaj to był tak, wyglądał jakby go komary pogryzły, całe takie bąble, tak jakby w pokrzywy wpadł, może tak. E, takie jasne bąble, całe tu czerwone, oczywiście nos cały za ten, wiecie, drapał się. No i wzięłam go szybko do domu, podałam mu od razu oczywiście leki przeciwalergiczne i, i wapno. No i podałam go do pokoju, ale mówi, że go strasznie oko piecze, że lewe i że, no, że go słońce razi. No to zasłoniłam mu tablety, leżał sobie coś, akurat tutaj robiłam. Wchodzę po paru, paru minutach do pokoju, a on po prostu oko ogromne, w środku w oku, galareta, po prostu to wyglądało tak, jakby miał obrzęk, obrzęk tego białka w środku, no coś okrutnego, oczywiście od razu auto i, i, i jechałam do lekarza. No i oczywiście nasza służba zdrowia, jak to nasza służba zdrowia, kompletnie się nie uczy na żadnych um, jakichś takich um, błędach innych osób, po prostu no jakby nigdy nic się nie wydarzyło. E, idę tam szybciutko pytać się, czy jest jakiś pediatra, będzie od piętnastej, była godzina za dziesięć czternasta. E, no ja mówię, że wie pani co, no bo tutaj synek, coś, coś się stało, jakaś reakcja alergiczna, spuchł mi cały. E, no ona tutaj mówi, że pani doktor jest u noworodków, żebym zapukała, jedna z panie. A ja już, no już zapukanie się biorę, a druga, nie, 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 to trzeba poczekać. A ja, ja sobie tak myślę, od razu pomyślałam o tym, że ona każe mi czekać do piętnastej. A ja mówię, no wie pani co, pani chyba żartuje, że ja mam z dzieckiem, które ma jakąś reakcję alergiczną, cały mi spuch, może to wszystko iść mu tutaj na drogi oddechowe, mam czekać do piętnastej. Nie, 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 nie do piętnastej, oczywiście nie do piętnastej, dziesięć minutek panią nie zbawi, więc pani poczeka, bo tutaj są noworodki, tak nie można wejść, wtargnąć. Tak, i powiedzcie mi, co robić w takich sytuacjach, kiedy dziecko puchnie, nie wiadomo jak e, tak naprawdę e, organizm zareaguje dalej, może puchnąć, nie wiem, gdzieś tutaj, może zacząć się dusić, a ona mi każe czekać. Tak, na pogotowie jakbym pojechała, to pewnie by mnie odesłali do lekarza pierwszego kontaktu, bo tak zwykle u nas robią. Także totalna masakra, no ale całe szczęście pani doktor nas po dwudziestu pięciu minutach przyjęła, ale już widziałam powolutku, że nie robiłam tam żadnej afery ani żadnej awantury, dlatego że widziałam, że leki troszkę działają. No i pani doktor oczywiście kazała podawać te leki, które podawałam do tej pory i jeszcze przepisała krople do oka. Także moi drodzy, tak, tak to wyglądało, czyli mm, przeżyliśmy uczulenia, moją chorobę w sumie. Już mi trochę przeszło, antybiotyk wzięłam i, i jest, jest w miarę okej. Trochę jeszcze mam nos zatkany, ale nie jest źle. Po prostu były urodziny Alusia, siedem lat Aluś skończył. Boże, dzisiaj tak patrzyłam na niego w kościele, Marcin mnie tam szturcha, mówi, Boże, patrz Paulina, jaki on jest duży. Kurczę, jak czas leci. Jezu, on dopiero był taki malutki, dopiero uczył się chodzić, siedział taki łysy, śmieszny. A teraz już, a teraz już taki wielki chłop normalnie się zrobił, także Także tak. Eee, także, także tak, moi drodzy, urodziny, uczulenia, choroby, antybiotyki e, i tak właśnie mija kolejny vlog. Mam nadzieję, że przyjemnie. E, następny vlog to już pewnie będzie vlog świąteczny, już na razie nie kręcę, bo tydzień został do świąt, także myślę, że coś koło świąt będę, będę Wam e, nagrywała, takiego bardziej świątecznego, nie jakieś tam potrawy, zrobimy sobie e, może takiego vloga przedświątecznego, w sensie takim, e, co robię na święta, o, jakie tam potrawy, a później zrobimy chyba vloga świątecznego, bo też Aleksa urodziny będą w święta. Druga <laughs> tura. No i później drugi dzień świąt jedziemy do teściów, to może coś tam ponagrywamy. No zobaczymy. No planuję w każdym razie jakiś taki świąteczny, może właśnie w, w sobotę wielkanocną wgram jakiegoś vloga właśnie z tymi potrawami, potrawami, bo akurat będę robiła w sobotę wszystko, bo ja pracuję oczywiście do ostatniego dnia jak zawsze. Żegnamy się z Wami bardzo, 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 ale to bardzo gorąco. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, za to, że ze mną byłyście, że poświęciłyście czas na ten filmik i na w ogóle na wszystkie inne. Moi drodzy, zachęcam Was do odwiedzania mnie na Instagramie, bo tam no, staram się jakoś w miarę dodawać te zdjęcia, także, także prosiłabym Was o polubienia <laughs> i o kciukowanie oczywiście w górę moich filmików. No kiedyś tego nie było, kiedyś byłam na nie, ale niestety no takie wymogi się zrobiły unijne, że tak powiem. <laughs> Także moi drodzy, żegnam się z Wami.